Uważam, że powinnam się odezwać po tym, co się stało. Ogólnie byłam na interwencji kryzysowej i mam ustaloną jeszcze mocniejszą terapię. Także chciałam was tylko powiadomić, żebyście się nie martwili, że jest w porządku, jestem w domu u mamy. I, i dochodzę do siebie. Nie będę zbytnio aktywna teraz chyba w internecie, bo potrzebuję raczej odpoczynku. I jeszcze wysyłam telefon do naprawy dzisiaj. Pożyczyłam od mamy tylko, żeby nagrać i dać wam znać, że jest stabilnie. No, także ja sobie odpoczywam i działam dalej tak naprawdę w swoim świecie, a wam tylko chciałam dać znać i tyle. Dziękuję za wsparcie mega. Naprawdę dużo osób do mnie napisało. Bardzo dziękuję. Nie chcę też żadnych... Ucięło mi nagrywanie. Po prostu peace i no, spokój. Wydaje mi się, że każdy tego teraz potrzebuje. Jeszcze mamy Black Monday, więc trzymajcie się, ja idę zjeść coś i oglądać z moją mamą coś, tylko odpiszę na wiadomości, bo strasznie dużo osób do mnie pisało. I jeszcze raz serio dziękuję wam za wsparcie, bo czułam się naprawdę sama na tym świecie, a teraz widzę, że jednak nie jestem sama i dziękuję wam. Do zobaczenia niedługo, mam nadzieję. Jeszcze.